Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Renault Sandero pierwszej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Kupując używane Renault Sandero, zdecydowanie warto zwrócić uwagę na miejsce styku słupka C z dachem. Tutaj, w obszarze drenażu, tradycyjnie tworzą się pęknięcia w lakierze. Z tego powodu ponowne malowanie dachu samochodu jest mało wskazane, ale całkiem możliwe jest nieznaczne obniżenie ceny przy zakupie. Szczególnej uwagi wymagają również otwory spustowe w dolnej części drzwi. Zamontowane w nich plastikowe zatyczki prawie zawsze ukrywają powierzchniową korozję metalu. Co gorsza, drzwi Sandero i tak stopniowo zaczną korodować od środka. A wszystko z powodu błędnego obliczenia inżynierskiego. Z jakiegoś powodu twórcy Sandero umieścili zawory spustowe tuż nad dolną częścią drzwi. W rezultacie część wilgoci, która dostała się do wnęki drzwi, nie jest stamtąd usuwana i zaczyna powodować początek korozji. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że problemów z organizmem jest wiele. Oliwa do ognia, dodają także niektórzy szczególnie doświadczeni entuzjaści motoryzacji, którzy absolutnie we wszystkim utożsamiają sedana Logana i hatchbacka Sandero. Obydwa modele posiadające wspólną platformę są co prawda bardzo podobne, ale pod względem odporności nadwozia na korozję Sandero i tak wygrywa. Przede wszystkim te Logany, które zostały wydane w latach 2007 do 2008. Pierwsze egzemplarze sedana miały problemy z jakością uszczelniacza nakładanego na szwy karoserii, lakierem, a często także jakością wykonania. Nawet w nowym Renault Logan grubość powłoki lakierniczej na różnych elementach nadwozia może różnić się półtorakrotnie, co w połączeniu z metalem niskiej jakości doprowadziło później do wielu problemów. Hatchback Renault Sandero w pewnym stopniu uratował fakt, że wszedł do produkcji kilka lat po sedanie Logan. W tym czasie szefowie francuskiej firmy zdali sobie sprawę, że tylko sześcioletnia gwarancja na korozję na wylot może odstraszyć potencjalnych nabywców. W rezultacie od połowy 2008 roku Renault zaczęło szerzej stosować metal ocynkowany, a jakość malowania przenośnika wzrosła. Zanim Sandero wszedł do produkcji, wiele problemów technologicznych, które zrujnowały reputację sedana Logana, zostało już dawno rozwiązanych. Nie bez powodu nawet szczerze zabity Sandero z pierwszej generacji z przebiegiem ponad 300 tysięcy kilometrów nadal wygląda mniej więcej przyzwoicie. Z reguły nawet podczas oględzin podwozia samochodu nie dochodzi do poważnych przestępstw. Biorąc pod uwagę zaawansowany wiek pierwszego Sandero, czerwony nalot, który utworzył się wokół zbiornika paliwa i na elementach układu wydechowego, można uznać za zupełnie normalny. Szwy karoserii rdzewieją mocniej, ale w tej chwili nie ma co mówić o poważnym marginesie bezpieczeństwa. Zdjęcie w obszarze nadkoli również wygląda absolutnie standardowo. Zostaną lekko uszkodzone przez piasek i kamienie wylatujące spod kół, ale nic więcej. Raczej oglądając używane Sandero od dołu należy zwrócić uwagę na stan przedniej ramy pomocniczej. W samochodach zbudowanych na platformie B0 uważa się to za delikatne.
Z czasem tylne i środkowe mocowania mogą się nieco poluzować, po czym geometria zawieszenia zacznie trochę chodzić. Nic dziwnego, że nieliczne chromowane elementy nadwozia Renault Sandero z czasem stają się mętne, a następnie nawet zaczynają się odklejać. Problem ten w pewnym stopniu jest typowy dla absolutnie wszystkich samochodów eksploatowanych w naszych warunkach. Kolejnym słabym punktem francuskiego hatchbacka są nieszczelne tylne światła. Kondensacja tworzy się w nich z godną pozazdroszczenia regularnością. Na szczęście nie ma to wpływu na działanie latarek. Właściciele Sandero spotykają się również z awarią tylnego światła przeciwmgłowego. W większości przypadków przestaje działać z powodu zerwanych kontaktów. Z biegiem lat zamek drzwi kierowcy zaczyna szwankować. Będziesz musiał znosić zbyt miękką przednią szybę. Chociaż biorąc pod uwagę znaczny przebieg Sandero pierwszej generacji, drobne uszkodzenia są nieuniknione. Jeśli nie chcesz pogodzić się ze zużytą przednią szybą, możesz ją wymienić. Koszt nowego szkła jest niski. Dobra wiadomość jest taka, że przednie i tylne zderzaki są mocne. Nie boją się lekkich ciosów. Plastikowe elementy wnętrza Renault Sandero nie tylko wyglądają tanio, ale mogą również zostać zarysowane przez ostry błysk na krawędziach. Pod względem trwałości materiałów wykończeniowych Sandero wypada co najwyżej przeciętnie. Skórzana tapicerka kierownicy, której nie ma we wszystkich wersjach hatchbacka, dość mocno zużywa się po przejechaniu od 100 do 120 tysięcy kilometrów. Plastikowa kierownica wytrzymuje znacznie dłużej, ale też się poddaje i zaczyna odklejać się na kawałki w kierunku znaku 200 tysięcy. W przypadku nieostrożnego obchodzenia się z nimi, srebrzyste wstawki zaczną odklejać się jeszcze wcześniej. Do 150 tysięcy kilometrów fotel kierowcy może również wyglądać żałośnie. Pod ciężkimi sterownikami zapada się prawie do ramy. Uszczelki drzwi też nie wyglądają najlepiej przy tym samym przebiegu. Sami właściciele Sandero również wnoszą swój wkład. Próbują jakoś ozdobić wnętrze, uzupełnić je o niestandardowe wyposażenie, ale estetyczny wygląd wielu modyfikacji z reguły pozostawia wiele do życzenia. W Renault Sandero jest bardzo niewiele układów elektronicznych. Dzięki temu także poważne problemy z elektryką nie są typowe dla francuskiego samochodu. Raczej będziesz musiał się denerwować z powodu okresowych usterek. Na przykład informacja o temperaturze płynu chłodzącego jest wyświetlana w zestawie wskaźników za pomocą specjalnych podziałek. Często ciepły, absolutnie sprawny silnik odpowiada tylko dwóm słupkom, czasem nawet czterem. W takim przypadku temperatura płynu chłodzącego będzie taka sama w obu przypadkach. Takie zamieszanie może przestraszyć niedawnych właścicieli Sandero, ale doświadczeni właściciele hatchbacków zwykle przyzwyczajają się do tej funkcji wyświetlania informacji. Niedoskonałość elektronicznego mózgu Sandero objawia się także podczas tankowania jadącego samochodu. Nawet gdy zbiornik będzie zapełniony po brzegi, komputer pokładowy w dalszym ciągu będzie wskazywał poziom paliwa, jaki znajdował się w zbiorniku przed wizytą na stacji benzynowej. Aby odczyty poziomu paliwa zostały przeliczone, konieczne będzie wyłączenie i ponowne uruchomienie samochodu.
Jednak na tym niespodzianki się nie kończą. Podobnie jak temperatura płynu chłodzącego, informacja o pozostałym zapasie paliwa jest bardzo warunkowa. W żadnym wypadku nie należy całkowicie polegać na podziałach wyświetlanych na zestawie wskaźników. Aby uniknąć przykrych niespodzianek, tankuj Sandero dopiero wtedy, gdy komputer pokładowy wskaże, że w zbiorniku pozostało około 1/4 paliwa. W zakresie od 100 do 150 tysięcy kilometrów przełącznik kolumny kierownicy zaczyna działać z przerwami. A ponieważ za jego pomocą sygnał dźwiękowy, wycieraczki przedniej szyby i optyka są kontrolowane w Renault Sandero, one również zaczynają odpowiednio działać nieprawidłowo. Docelowo zużyty już włącznik kolumny kierowniczej trzeba wymienić na nowy. Przy przebiegu od 130 do 150 tysięcy kilometrów pojawiają się pierwsze problemy z klimatyzacją. W najlepszym wypadku konieczna będzie wymiana niedrogiego łożyska sprzęgła sprężarki. W najgorszym przypadku wymieniona zostanie znacznie droższa chłodnica klimatyzatora. Po przejechaniu 150 tysięcy kilometrów generator wyczerpał swoją żywotność, o czym zaczną hałasować łożyska. Ponadto słabymi punktami generatora są regulator przekaźnika i mostek diodowy. Choć bardzo rzadkie, na rynku wtórnym można spotkać Sanderos wyposażone w podgrzewane przednie siedzenia. W naszych trudnych warunkach opcja jest bardzo przydatna, ale niestety w używanych Sanderosach podgrzewany fotel kierowcy często nie działa. Do słabych punktów należy pierścień pętli poduszki powietrznej kierowcy. Problemy z okablowaniem w Renault Sandero zaczynają się dopiero po przejechaniu od 200 do 250 tysięcy kilometrów. W przypadku problemów należy przede wszystkim zwrócić uwagę na część okablowania znajdującą się pod maską. Z biegiem lat przewody znajdujące się w pofałdowaniu drzwi kierowcy ulegają uszkodzeniu. Sandero pierwszej generacji w żadnym wypadku nie pretenduje do miana auta do aktywnej jazdy. Większość egzemplarzy ma pod maską 1,4-litrowy silnik benzynowy z rodziny K7J, rozwijający moc 72 lub 75 koni mechanicznych. Nieco rzadziej spotykany jest silnik o pojemności 1,6 litra. W zależności od mocy i liczby zaworów będziemy mówić o jednostkach serii K7M i K4M. Przy pozostałych parametrach silnik o pojemności 1,4 litra, który nie zawsze ma wystarczającą moc, będzie miał nieco krótszą żywotność. Jednak niezależnie od objętości, wszystkie jednostki napędowe, które hatchback Sandero dzieli z sedanem Logan, mogą pochwalić się sprawdzoną konstrukcją i bardzo przyzwoitymi zasobami według współczesnych standardów. Inną sprawą jest to, że Renault w dążeniu do obniżenia kosztów samochodu musiało zastosować nie najwyższej jakości osprzęt i wyroby gumowe, dlatego przy przebiegach przekraczających od 150 do 200 tysięcy kilometrów drobne problemy i awarie poszczególnych elementów układu napędowego jednostek zdarza się trochę częściej, niż bym tego chciał. Konstrukcyjnie wszystkie jednostki napędowe Sandero mają wiele wspólnego z silnikami, które Renault stosowało w swoich modelach pod koniec lat 80. ubiegłego wieku.
I pod wieloma względami jest to dobre. Główną różnicą między 8-zaworowymi jednostkami o pojemności 1,4 i 1,6 litra a silnikiem 1,6 litrowym z 16 zaworami jest sposób regulacji luzów termicznych. W silnikach 8-zaworowych stosuje się do tego specjalną śrubę. Nieco nowocześniejszy silnik K4M wykorzystuje kompensatory hydrauliczne. Kolejną zasadniczą różnicą jest konstrukcja układu zapłonowego. W silnikach 8-zaworowych stosuje się jeden moduł, a w silniku 16-zaworowym realizowany jest obwód z indywidualnymi cewkami zapłonowymi. Wszystkie jednostki napędowe dostępne w Renault Sandero wykorzystują napęd paska rozrządu. Oficjalnie pasek należy wymieniać co 120 tysięcy kilometrów. Jednak rzeczywiste doświadczenie eksploatacyjne pokazuje, że tak duży okres międzyobsługowy mechanizmu dystrybucji gazu jest nazbyt optymistyczny. Ponieważ jakość komponentów niedrogich modeli Renault często pływa, zaleca się skrócenie okresu wymiany paska rozrządu do od 60 do 70 tysięcy kilometrów. Wraz z paskiem konieczna jest aktualizacja pompy, ponieważ nadal nie wytrzyma ona więcej niż od 100 do 120 tysięcy kilometrów i zacznie przeciekać. W pierwszych latach produkcji silnik o pojemności 1,4 litra okresowo borykał się z problemami z rozruchem. Początkowo dilerzy Renault byli winni stosowania paliwa niskiej jakości, ale wkrótce stało się jasne, że oprogramowanie układowe elektronicznej jednostki sterującej pozostawia wiele do życzenia. Po dokonaniu niezbędnych zmian w oprogramowaniu problem przestał być istotny. Jednostki 1,6 litrowe również miały problemy z rozruchem zimą. Okazało się, że wraz ze spadkiem temperatury smar mocno gęstnieje, przez co Bendix nie może rozłączyć się w odpowiednim momencie. Kolejnym, dziecinnym problemem jest nieszczelna uszczelka termostatu. Początkowo były problemy z 16-zaworowym silnikiem o pojemności 1,6 litra. Ale winą za to nie jest sam zespół napędowy, ale niewystarczająco niezawodne koło pasowe amortyzatora wału korbowego. Amortyzator mógł nagle się zapaść, po czym jego części często trafiały pod pasek rozrządu. Rezultat był smutny, zerwany pasek rozrządu i pogięte zawory. Co ciekawe, problem ten jest znany z Renault Megane drugiej generacji, ale z jakiegoś powodu francuska firma nie uznała za konieczne jego szybkie rozwiązanie. Jednym słowem właściciele Sandero z 1,6-litrowym silnikiem serii K4M powinni z góry spodziewać się, że koło pasowe wału korbowego będzie musiało być aktywnie wymieniane co 80 tysięcy kilometrów. Przy prawidłowej obsłudze i regularnej konserwacji każdy z silników Renault Sandero pierwszej generacji wytrzyma co najmniej 300 tysięcy kilometrów przed poważnymi naprawami. W większości przypadków zasób okazuje się jeszcze większy i może z łatwością osiągnąć od 500 do 600 tysięcy kilometrów. Nie bez powodu Sandero, podobnie jak sedan Renault Logan pierwszej generacji, jest aktywnie wykorzystywany przez usługi taksówkarskie. Przy przebiegu od 200 do 250 tysięcy kilometrów silniki mogą zacząć zużywać olej, ale jego zużycie pozostaje niskie przez bardzo długi czas i nie postępuje.
Co więcej, zdarzają się przypadki, gdy właściciele Sandero skrócili okresy między wymianami i zaczęli stosować olej wyższej jakości, po czym i tak już niewielkie spalanie oleju praktycznie ustało. Chociaż do tego czasu olej prawdopodobnie zacznie trochę wyciekać spod pokrywy pompy olejowej i przez uszczelkę olejową wału korbowego. Przy przebiegu przekraczającym 200 tysięcy kilometrów głowica cylindrów również zacznie pocić się olejem. Ponieważ wycieki są niewielkie, większość właścicieli używanego Renault Sandero znosi je i nie spieszy się z wydawaniem pieniędzy i czasu na ich naprawę. Najmocniejszy 1,6-litrowy silnik rodziny K4M można było połączyć z czterybiegową automatyczną skrzynią biegów DP2. Pozostałe jednostki napędowe zostały sparowane z niealternatywną pięćbiegową manualną skrzynią biegów. Konstrukcja skrzynki mechanicznej została opracowana jeszcze w latach 80. ubiegłego wieku. Jednak mimo zaawansowanego wieku nie jest pozbawiony ciekawych rozwiązań technicznych. W szczególności, aby zapewnić równą długość napędów, inżynierowie musieli umieścić wewnętrzny przegub homokinetyczny lewego napędu bezpośrednio w skrzynce. Na szczęście nie wpłynęło to w żaden sposób na niezawodność pudełka. Głównym obszarem problemowym ręcznej skrzyni biegów jest podatna na wycieki megauszczelka. W najgorszym, ale bardzo mało prawdopodobnym przypadku, może nastąpić wyciek całego oleju. Kolejnym słabym punktem są szybko zużywające się pierścienie ustalające mechanizmu różnicowego oraz łożyska wałów głównego i wtórnego. Właściciele Renault Sandero z mechaniką również krytykują słabe synchronizatory. To właśnie dzięki nim przełączanie pierwszego i drugiego biegu następuje z zauważalnym wysiłkiem. W przeciwnym razie nie ma komentarzy. O poważniejszych problemach możemy mówić dopiero wtedy, gdy przebieg samochodu przekroczy od 250 do 300 tysięcy kilometrów. W tym momencie miska statywu ulega całkowitemu zużyciu, co ostatecznie kończy się wyciągnięciem napędu z pudełka i całkowitą utratą oleju. Na szczęście taki scenariusz jest dość rzadki. Mechanicy specjalizujący się w samochodach marki Renault z wyprzedzeniem doradzają właścicielom otwarcie skrzyni w celu wymiany łożysk wału, jednocześnie wymieniając pozostałe części skrzyni, które prawie przekroczyły swój okres użytkowania. Po od 300 do 350 tysiącach kilometrów przychodzi czas na wymianę zużytych widełek sprzęgła i synchronizatorów. Jednocześnie ani części zamiennych do mechaników Sandero, ani cen mechaników za pracę nie można nazwać drogimi. Nieporównanie więcej problemów jest z automatycznymi skrzyniami biegów i pojawiają się one przy znacznie niższych przebiegach. Słabym punktem skrzynki okazał się sterowany elektronicznie zespół hydrauliczny, którego rozwój inżynierowie rozpoczęli jeszcze w latach 90. ubiegłego wieku. Ponadto projektując automatyczną skrzynię biegów DP2 inżynierowie celowo zaoszczędzili na układzie chłodzenia. Wersja skrzyni używana przez Renault nie posiada nawet czujnika przegrzania. Sytuację pogarsza fakt, że oficjalne przepisy nie przewidują wymiany płynu roboczego w skrzyni.
W rezultacie po pewnym czasie filtr wewnętrzny zatyka się produktami zużycia, po czym skrzynia musi pracować w trybie ciągłego głodu oleju. Oczywiście pierwsi właściciele Logana i Sandero byli bardzo szczęśliwi, że zaoszczędzili na utrzymaniu, czego nie można powiedzieć o tych, którzy szukają opcji z rynku wtórnego. Przy przebiegu ponad 100 tysięcy kilometrów pojawiają się problemy z korpusem zaworu, które objawiają się przede wszystkim szarpnięciem podczas zmiany biegów. Co więcej, ci właściciele Renault Sandero, którzy aktywnie poruszają się lub eksploatują samochód w trudnych warunkach, mają podobne objawy już po przejechaniu od 60 do 70 tysięcy kilometrów. Nie ma jednak co panikować i zdecydowanie odmówić zakupu Sandero z automatyczną skrzynią biegów. Po pierwsze, nawet jeśli maszyna jest w złym stanie, jej naprawa będzie stosunkowo niedroga. Po drugie, ponieważ skrzynia biegów DP2, inna opcja to DP0, była montowana w wielu innych modelach Renault i Citroën, mechanicy i wielu właścicieli doskonale zdają sobie sprawę z jej słabych stron. Nic więc dziwnego, że w wielu samochodach można spotkać samodzielnie zmodyfikowaną skrzynię biegów, doposażoną w wydajną zewnętrzną chłodnicę i zewnętrzny filtr oleju. Z reguły w tym przypadku właściciele nie szczędzą na wymianie oleju przekładniowego co 60 tysięcy kilometrów, po czym problematyczny automat DP2 zamienia się w bardzo dobrą jednostkę pod względem niezawodności. Jest wiele przypadków, gdy spokojni kierowcy nie mieli praktycznie żadnych problemów z automatyczną skrzynią biegów aż do przebiegu 300 tysięcy kilometrów. Zawieszenie to mocna strona Renault Sandero. Pod względem ustawień niewiele różni się od ustawień w sedanie Logan. Bardzo podobnie wygląda sytuacja z niezawodnością większości materiałów eksploatacyjnych. Amortyzatory przednie, w zależności od jakości dróg, wytrzymują od 90 do 120 tysięcy kilometrów. Tylne amortyzatory wytrzymują dłużej, do 150 tysięcy kilometrów. W tym momencie sprężyny praktycznie wyczerpują swoją żywotność. Jeśli samochód jest okresowo poważnie obciążony, sprężyny ulegną zwisaniu lub nawet pękną jeszcze wcześniej. Ciche bloki przednich dźwigni będą musiały zostać wymienione po przebiegu 90-100 tysięcy kilometrów. Przeguby kulowe również mają podobny zasób. Ciche klocki w tylnej belce są gotowe na przejechanie około 200 tysięcy kilometrów. Ale tylko pod jednym warunkiem, tylne sprężyny nie powinny się uginać. W przeciwnym razie ciche bloki zaczną doświadczać zwiększonego obciążenia, co wpływa na ich żywotność. Najsłabszym elementem zawieszenia Sandero są łożyska kół przednich. Szczególnie pechowi są ci kierowcy, których samochody nie są wyposażone w układ przeciwblokujący. Z chęci zaoszczędzenia dosłownie na wszystkim, otwory, w których miały znajdować się czujniki ABS, nie zostały w żaden sposób zakryte, przez co piasty były stale narażone na działanie brudu i wilgoci. Wynik jest logiczny, korozja zjadła je dosłownie w odległości od 30 do 40 tysięcy kilometrów.
W rezultacie piasty zostały zmodyfikowane, ale nawet pomimo zmian wprowadzonych w skurczu rzadko wytrzymują więcej niż 60 tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o terenową wersję Stepwaya, wbrew powszechnemu przekonaniu, jego zawieszenie nie jest identyczne z zawieszeniem zwykłego hatchbacka Sandero. W Stepway zastosowano grubsze sprężyny, a w miejscach mocowania rozpórek znajduje się kilka dodatkowych punktów spawania. Piasty w wersji Stepway również są inne. Ale ogólnie rzecz biorąc, pomimo wielu różnic, większość części zawieszenia terenowego hatchbacka wytrzymuje mniej więcej tyle samo, co w zwykłym Sandero. Być może wynika to z faktu, że na Sandero Stepway, wiedząc o zwiększonym prześwicie, właściciele poruszają się nieco mniej ostrożnie. Na rynku wtórnym rzadko można spotkać egzemplarze niewyposażone we wspomaganie kierownicy. Ale jeśli nadal znajdziesz podstawową wersję Sandero, powinieneś upewnić się, że kolumna kierownicy nie gra ani nie skrzypi. Ważne jest, aby zrozumieć, że nieprzyjemne dźwięki w tym przypadku pochodzą właśnie z samej kolumny, która okazała się nie być zaprojektowana na obciążenia powstające podczas obracania kierownicy podczas postoju samochodu. Przekładnia kierownicza w Sandero jest mocna. Z biegiem czasu będziesz musiał jedynie monitorować stan pylników. W żadnym wypadku nie należy dopuścić do ich złamania. Nie ma żadnych skarg na trwałość drążków kierowniczych i końcówek. Za słaby punkt układu kierowniczego Sandero uważa się czujnik ciśnienia w przewodzie. Zaczyna przeciekać już przy bardzo małym przebiegu. Ponadto przy dużym przebiegu można wykryć nieszczelności w obszarze zwijania przewodu ciśnieniowego. Układ hamulcowy w Renault Sandero jest prosty i trwały. Inna sprawa, że przy tylnych hamulcach bębnowych nie można liczyć na wysoką skuteczność. Na równinie dynamika hamowania jest wystarczająca, ale w obszarach górskich trzeba będzie wziąć pod uwagę fakt, że układ hamulcowy Sandero raczej nie wytrzyma wielokrotnego intensywnego hamowania przy dużych prędkościach. Ale to nic innego jak niuanse, które nie mogą wpłynąć na sukces Renault Sandero. Potencjalni nabywcy pytający o cenę używanego francuskiego hatchbacka trzeźwo oceniają ten model i nie wymagają od niego niczego nadzwyczajnego. Pierwsze wypuszczone na rynek Sandero pierwszej generacji są obecnie bardzo tanie. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.